Wszystkie nasiona mamy załadowane. Teraz cofamy na halę. Teraz tylko czekać, aż Rosja skończy uprawę i zabierze się za siew. Myślę, że tam mu zejdzie jeszcze jakieś trzy dni, cztery dni. Tak na spokojnie i będzie siał. I kolejny dzień, maszyny szykujemy. Tu chłopaki trochę poprawiają napięcie tego separatora, bo nam bardzo ściąga go na prawą stronę i widać, że już jest wytarty kołnierz. A tutaj jest przesunięty właśnie w tamto, dlatego tu trzeba go poluzować trochę. I najprawdopodobniej to spowoduje, że ten jeż taśma przesunie się w lewą stronę. No i ładowarka zaniemogła. Kontrolka od D P F-a się świeci. Obniżona moc. Odstawiamy ją, dopiero przyjadą może w poniedziałek, może we wtorek do niej. Nic tutaj nie zrobię, nie wiem jak to. Podobno się nie da tego wypalania uruchomić bez y, komputera. No nie można w ogóle pracować, bo praktycznie mocy w ogóle nie ma. Taśma praktycznie ogarnięta, z tym, że tutaj będzie trzeba chyba troszkę podciąć albo tę, tą gumę w ogóle wyrzucić, bo to nam obciera. Zamontowaliśmy przeciwwagę. Elegancko. Teraz tak to wygląda. Opona już została wymieniona, koło zrobione. A tutaj przyszły części silnikowe. Część dla klientów, część dla mnie, kolektor wydechowy. To później rozpakuję i pokażę, co jest. A, sta-, a nowe koło tutaj jest. Tą taśmę trzeba stąd zabrać. Żeby tu nie leżała, muszę powiedzieć, żeby ją wywieźli. A tu jest ta opona nowa do talerzówki. Ale dzisiaj Rosja skończy talerzowanie, także... No ale oponę trzeba było kupić. A chłopaki ładują ziemniaki. Wysypują ze skrzyni palet. Nie wysypuję. To czemu tak daleko tutaj nie podjechał? Jedziemy z Karolem Dawcą zrobić jeden kurs po ziemniaki.
Te transporty, które właśnie nie mają plandeki hydraulicznej, to jest przerąbane, bo czasowo to długo schodzi, żeby to przykryć. Już chłopaki czekają, my z Karolem jedziemy. Tu nam zostało jeszcze to, innowator. I chyba to, nie wiem, czy tam jeszcze nie ma kawałek z lewej strony. I rura. Tawca ładnie się zbiera. Tylko że skrzynia trzydziestka to jest ten mankament. Najlepiej byłoby go przeznaczyć tylko do pola. Do siewu. I podjeżdżamy. Karol, ja nic nie widzę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Daleko. Dobra.
Pierwszy zbiornik wysypiemy jakoś. No i wysypane, odjeżdżamy. Sebastian na ciężarówkę kopie. My zostawimy traktor i pojedziemy samochodem, bo tam stoi Toyota. I będziemy przygotowywali bunkier do załadunku. Będziemy teraz, jutro już zaczynamy kopać odmianę Fontana na dostawy, które mają odebrać od nas w poniedziałek od dziesiątej i później no w sumie przez całą dobę mają odbierać. Jedziemy, Karol, samochodem, później przyjedziemy pociągiem. My wyprzedzamy Gienka. Gienka.
Czerwony wozi dosypuje. Chłopaki zaraz będą okrywali słomą górę. Zobacz. Stało wszystko tyle czasu, ciekawe czy to się uruchomi, nie? Może baterie są, trzeba poczekać chyba chwilę. Tutaj ta guma była przynitowana w ten sposób, że była taka listwa. To wyrzucamy, żeby ziemniaki się nie obijały. I daliśmy bezpośrednio na nity. I teraz musimy to przymierzyć na taśmociąg. Jest taki plan, że będziemy go używali jutro. Praktycznie już jest wszystko gotowe, tylko nam brakuje jeszcze tego. Trzymaj tam, Karol, zamontujemy to. Tam są do mnie troszkę. Daj do góry. Ty, tył daj do góry. Jest, w sumie pasuje do ciebie. Dobra, razem. Tutaj coś się jest. Dobra, jest. Dobrze będzie. Tak mi się wydaje. Tą deskę zostawimy, jak tak jak była, to tak niech będzie. Dobra. Tu mamy już zrobione dociążenie. Zakręciliśmy obciążniki, teraz nam ładnie, stabilnie stoi. Taśmociąg. Jutro będzie próba już z ziemniakami. Teraz musimy przestawić bunkier, kosz przyjęciowy tam. A to zaraz pokażemy.
I czym to chcesz przestawiać?
Chłopaki tam ładują, a my tu z Karolem dalej działamy. I zaczęła nam się wysuwać linka ze spinki. Trochę ten podajnik pochodził. Musimy to teraz jakoś przełożyć jeszcze raz. Najgorsze, że mamy to wszystko już ponaciągane. Trzeba było, trzeba byłoby poluzować. Ale spróbujemy zrobić to tak jeszcze bez luzowania, bo w sumie tyle nam wyszło, to nam tu się udało już włożyć, tylko została jeszcze ostatnia ta. I teraz nie wiem, jak to zabezpieczyć, czy jakoś linkę postrzępić, albo zacisnąć ostatnią tą, żeby trzymało. A to nad tym się zaraz zastanowimy, tylko teraz próba włożenia tej linki. Udało nam się to ścisnąć w ten sposób. I teraz spróbujemy tą linkę przebić. Jeszcze trochę.
My tu się męczymy, a tutaj
Dzień dobry. O Boziu.
Hej.
zobacz, jakie słodkości Ania nam przyniosła.
A jak zimno dzisiaj, co? Aż kurtkę musiałam zimową ten.
Ja się poczęstuję.
Kurczę.
Dziękować.
Bo jak...
Ekstra, dziękujemy bardzo.
Tam jest Kuba?
Powiedz, co to jest? Babeczki z czego?
Babeczki z czekoladą.
Z czekoladą? Ile trwało przygotowanie?
No. Cztery godziny.
Cztery godziny?
No bo co, pięćdziesiąt babeczek upiekłam łącznie, no bo to tutaj trzeba było.
To już będziemy mieli na dwa dni.
Nie no, nie starczy, bo to wiadomo, to zaraz Rosja trzy zje. No i będzie.
A Rosji nie ma, bo Rosja w delegacji jest na polach, które są dalej oddalone.
A sortownik jest?
Nie, na polu są wszyscy. Także trzeba poczekać jak...
No to już zobacz, ile dla was zostało.
Czy nie, poczekamy aż wrócą, nie? My sobie weźmiemy po jednej.
Jedną by trzeba było, wiesz komu wysłać, nie?
Komu?
Pani obserwującej Bogusławie. No, taką paczkę nadać z babeczką próżniową.
Tylko musielibyśmy mieć adres.
No właśnie, jakby tak przesłała na Instagramie coś.
Albo na maila.
Albo na maila. No. No to co, trzeba się roznieść chyba, nie? Tylko tu chyba nie bardzo jest komu o tej godzinie.
A czy bo wszyscy są jeszcze w, tere, w tym, w trasie albo w polu.
No to się postawi tam i sobie wezmę.
Tak, tylko żeby rudy kot nie wlazł.
No, zaraz znajdziemy, bo nie ma pojemnika w ogóle tego naszego.
Znajdzie się pojemnik. Ale jak nie, to zainwestujemy w pojemnik.
Dobra. A to tak logowany by trzeba było, nie?
My tutaj sobie jemy babeczki, ale Ania ma tutaj sprawę. Sprawę do widzów, bo jest taki w sumie problem się tutaj zrobił w gronie znajomych Ani. I tutaj Ania opowie dalej o tym, co to, o co chodzi.
No więc, słuchajcie, jest założona zbiórka. Podlinkujemy w opisie. I sytuacja wygląda tak, że mojego kolegi tacie pękł, pękł tętniak i brakuje jeszcze czterdzieści dwa tysiące ponad do zakończenia zbiórki. I fajnie by było, jakbyście nas wsparli. Bo to sytuacja...
Także pokaż, to jeszcze damy w opisie filmu yy, ten link, żeby można było, jak ktoś jest zainteresowany. Oczywiście to jest wszystko dobrowolne, jak ktoś ma ochotę. Yy, Ania taką, z taką prośbą się zwróciła, także ja jestem do tego jak najbardziej yy, skłonny pomóc, też sami wpłacimy. Yy, I dziękujemy wszystkim tym, którzy będą chcieli nam pomóc. Znaczy nam, koledze, yy, ojcu, kole...
Dzięki, dzięki. O, <laughs> ojcu kolegi.
jak? Ojcu kolegi Ani.
No.
My sobie za nim babeczki jemy, a tu się samo zrobiło. Elegancko. To jednak te od Stanisława klampy, jak to się nazywa, klampy czy jakoś?
O.
Zarypista rzecz. Do wszystkiego.
Dokładnie.
No i przestawiamy bunkier na swoje miejsce, gdzie będzie stał. Następnie z bunkra podstawimy pryzmownik.
No i taśma chodzi. Tylko na tym zamku strzela, tak jest wszystko ok. Jedzie dawca. Zostawiłem go na polu, Gienek wrócił. Musimy przestawić tą maszynę. Tutaj się to włącza, zobacz. Tu sobie zmieniasz tak jak w kombajnie strony. I tu robimy... Załączamy pompy. Wyłączono? Za dużo razy nacisnąłem chyba. Albo w drugą stronę się kręci. Czekaj. Chodzi, za dużo razy klikałem, dobra. Przerzucamy. I to normalnie ma swój napęd i przejedziemy tam pod bunkier tym, wiesz? Jutro spróbujemy przez to puścić ziemniaki. Po raz pierwszy u nas. Widzisz, tu masz napędy na koła, lewe, prawe. I jedziemy. Tylko w drugą stronę. I musimy... Pokaż, jak jedzie. I musimy tylko kable uważać, żeby na kable nie najechać. Ile tam tego kabla mamy? Uczeń wrócił, udało mu się wszystko się słomę posiekać. Praktycznie dwa dni mu zeszło. Trochę tam było tej słomy. Ciekawe, czy maszyna cała. Jeden pasek został. A kupiłem osiem. Dobrego miałem nosa. Wszystkie paski poszły?
No, został ostatni pasek na tym. Żeby raz skończyć, albo przyjdzie taki nieduży.
Nie skończyłeś?
No, mówię, ostatni pasek został taki, nie? Ostatni pokop.
To czyli osiem pasków dla ciebie było za mało. Nie osiem. Więcej, bo trzy były. osiem, jedenaście.
dwanaście, bo trzy komplety.
Dobrze, że kupiłem, nie?
No, dzisiaj mieliśmy do ciebie dzwonić, żeby kupić jeszcze ze dwa, ale...
Ale ja wykupiłem wszystkie, jakie mieli.
A, to i tak...
Bo jakby wisiało dwanaście, to może bym wziął dwanaście. Bo ja wiem, z czym to się je, bo tu się grzało, tam duże obciążenie.
No to i tak byśmy kupowali jeździć, to wiesz, Chodzi o to, że tych kółek nie ma, nie? I by koczy przysuwał i dlatego troszeczkę, no, dlatego ścina paski.
A Rosja gdzie jest?
Kończ tam po krześlaki.
Dzisiaj wróci?
No, powinien wrócić, albo przyjedzie, będzie chciał zaraz, nie?
Nie, uprawiał jeszcze.
No mówi, że tam jakieś kawałki chyba siak.
A opony nie masz!
Gumę palił. Nie no. Łebek napompował tak rano, że...
Dobrze, dobrze, że robota zrobiona, najważniejsze. Choć nie do końca, bo jeden pokój został, no.
Ale to taki już był zebrany, wiesz, i... Karolek, miałeś przyjechać tutaj.
Dobra, działamy. To odstawić trzeba, bo będzie nam jutro puba potrzebna do przyczepy. My tutaj walczymy, żeby basen złożyć, bo mają być deszcze, a już jest wysuszony, wyczyszczony. A tutaj przyjechał transport z ziemniakami z pola. Przedostatni kurs. I co, Karol, idzie to jakoś?
Nie idzie.
Co? A u was?
Musi być klej. Słabo.
Słabo.
A ma poszli.
Przy, przykleiła nam się rura do tego. Do plandeki. Jest ciężko odkleić.
Popływałoby się jeszcze w basenie.
Za zimno jest to. Tym transportem wjeżdżamy na halę, bo to jutro puszczamy na bunkier te ziemniaki, które są nakopane. Dzisiaj już nie dam rady zrobić rozpakowania tego wszystkiego. Jutro, jutro to zrobimy na spokojnie. Teraz tylko to schowam, żeby nie zmokło. To jest na palecie, także paleciakiem to zabiorę.